Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. W dzisiejszym filmie przychodzę do Was z kolejnym przepysznym ciastem, które koniecznie musicie wypróbować. Tym razem chcę Was zaprosić na przepyszny sernik na orzechowym biszkopcie ze śmietankową pianką. Sernik jest posypany takimi orzeszkami przygotowanymi w miodzie, prażonymi w miodzie. Nie trzeba ich przygotowywać, możecie je zastąpić na przykład startą czekoladą, ale polecam przygotować tak, jak podaję w przepisie, ponieważ całość smakuje rewelacyjnie, bardzo ładnie wygląda. Na pewno nie zawiedziecie się na tym przepisie. Robi się ten sernik dosyć szybko, smakuje naprawdę rewelacyjnie, wręcz rozpływa się w ustach, idealnie nada się na każde rodzinne spotkanie, na święta, na dowolną okazję. Bardzo Was serdecznie zapraszam po przepis na to przepyszne ciasto. Tutaj macie listę składników potrzebnych do przygotowania naszego sernika. Proporcje są na dużą blaszkę o wymiarach około 25 na 35 cm. Na początek zrobimy sobie biszkopt orzechowy. Żółtka oddzielamy od białek. 6 białek ubijamy na sztywną pianę. Kiedy już będą ubite, stopniowo dodajemy cukier, wciąż miksując. Miksujemy to chwilę, żeby cukier częściowo się rozpuścił. Następnie zmniejszamy obroty i dodajemy żółtka. Wszystko mieszamy, miksujemy do połączenia. Następnie przesiewamy mąkę, proszek do pieczenia oraz orzechy, które powinny być tak dosyć drobno posiekane, nawet zmielone. Wszystko dokładnie mieszamy delikatnie. Ja to już zrobiłam trzepaczką, nie mikserem, tak żeby nie zburzyć puszystości tej naszej masy. Następnie nasze ciasto przekładamy do blaszki wyłożonej papierem do pieczenia i wstawiamy do nagrzanego do 180 stopni piekarnika. Grzanie góra-dół bez termoobiegu. Pieczymy jakieś 25 minut. Studzimy i następnie ostudzony nasz biszkopt kroimy sobie na dwa spody. Teraz przygotujemy masę serową. W miseczce mieszamy 2 budynie śmietankowe bez cukru po 40 g sztuka ze szklanką mleka, czyli 250 ml mleka dodajemy. Wszystko dokładnie mieszamy. Odkładamy sobie to na bok. Następnie do garnka dajemy 200 g masła, 3/4 szklanki cukru i podgrzewamy to na niewielkim ogniu. Kiedy nam się to już rozpuści, zacznie tak delikatnie bulgotać, dodajemy kilogram sera. Ja użyłam takiego sera z wiaderka. Możecie użyć twarogu, również takiego w kostkach, tylko trzeba go zmielić.
Następnie wszystko dokładnie mieszamy, tak żeby nam się ser wymieszał ładnie z masłem. I następnie dodajemy 4 jajka. Wszystko dokładnie mieszamy. Wciąż jeszcze cały czas gotujemy to na niewielkim ogniu. I następnie już zwiększamy ogień na największą moc i dodajemy budynie, które wcześniej rozpuszczaliśmy w mleku. Mieszamy to z masą i gotujemy do zgęstnienia. Tą masę naprawdę musicie pilnować, mieszać, ponieważ ona łatwo się przypala, więc też polecam użyć jakiegoś garnka z grubym dnem. Kiedy masa się zagotuje, ładnie zgęstnieje, już zacznie tak bulgotać, wyłączamy ogień i gorącą masę wykładamy od razu na nasz biszkopt orzechowy. Sprawi to, że ta para, ten gorąc z masy serowej sprawi, że później ten biszkopt będzie fajny, wilgotny. Przykrywamy to drugim spodem i odkładamy do przestudzenia. Teraz przygotujemy te orzeszki do posypania. 50 g masła oraz 2 łyżki miodu i 2 łyżki cukru pudru rozpuszczamy sobie na niewielkim ogniu i następnie dodajemy do tego około 100 g posiekanych drobno orzechów i smażymy sobie to, prażymy na złoty kolor. Ważne też, żeby nam się to nie przypaliło. Następnie te orzeszki stwardnieją, więc trzeba je posiekać albo na przykład dać do ściereczki, uderzać młotkiem, wałkiem, tak żeby się nam to rozdrobniło. Tak powinny wyglądać gotowe orzeszki. Pozostała nam do przygotowania warstwa śmietankowa. Żelatynę rozpuszczamy sobie w gorącej wodzie, mieszamy to dokładnie i studzimy. Następnie śmietankę ubijamy na sztywno z cukrem pudrem. Musi być ona oczywiście bardzo dobrze schłodzona. Kiedy już będzie sztywna nasza śmietanka, bardzo dobrze ubita, to dodajemy naszą przestudzoną żelatynę. Wszystko miksujemy chwilkę na najwyższych obrotach, tak żeby się to tylko połączyło i od razu wykładamy na ciasto, ponieważ śmietanka zaczyna pod wpływem żelatyny tężeć. Wyrównujemy to i posypujemy wcześniej przygotowanymi orzeszkami. Jak wspomniałam wcześniej, orzeszki możemy zastąpić na przykład startą czekoladą. Ciasto też będzie rewelacyjnie smakowało. Wstawiamy je do lodówki najlepiej na całą noc, tak żeby się pięknie stężało. Jak widzicie, ono przepięknie wygląda, jest bardzo stabilne, ta masa serowa ładnie gęstnieje. Nic nam się tutaj nie rozlewa, ciasto się bardzo ładnie kroi, bardzo ładnie wygląda na talerzu i jak już wspominałam, rewelacyjnie smakuje. Smak masy serowej idealnie komponuje się z tym orzechowym ciastem, z delikatnością tej pianki. Dodatkowo mamy też akcent chrupki, czyli te orzeszki. Bardzo pyszne ciasto, naprawdę godne polecenia. Idealnie sprawdzi się ono na każdą okazję, na zbliżające się też święta.
Jeszcze raz gorąco Wam polecam i życzę Wam udanych wypieków i oczywiście smacznego.